It's not for me to say you love. It's not for me to say you love.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Właśnie się ogarnęłam, umyłam włosy, wzięłam prysznic, pomalowałam się. E, powiem Wam, że teraz mój dzień wygląda, moje dni wyglądają bardzo podobnie, ponieważ wstaję około siódmej, ósmej, idę z samego rana z Lailą na spacer, potem mm, robię sobie herbaty, kawy, czytam książkę, ogarniam rzeczy bieżące, jem śniadanie, e, ogarniam jakieś faktury, rzeczy związane z firmą. Teraz mi trochę odeszło obowiązków, bo mam asystentkę, więc mam więcej czasu rano, żeby na przykład poczytać książkę. Zazwyczaj ją czytam koło dziesiątej, jedenastej. E, ogarniam się dopiero później, przed wyjściem z Lailą na spacer nakładam tylko S P F pięćdziesiąt na twarz. E, no i jak się ogarnę, to jest już koło dwunastej, trzynastej, biorę się za książkę. Praca nad książką wygląda w ten sposób, że każdego dnia mam ustalone, jakie potrawy robię. Dzień wcześniej robię pod to, bądź dokupuję jakieś rzeczy, robię zakupy.
No i teraz jest ten moment, kiedy biorę się za książkę, za robienie potraw. Dzisiaj będę robić fit Nutellę. Zrobię cały słoik. Kupiłam sobie w Ikei. Kupiłam takie słoiki w Ikei. To będzie na masło orzechowe, a to będzie na fit Nutellę. A ten duży kupiłam na granolę, bo w książce też będzie domowa granola. Będę ją robić chyba jakoś w weekend, bo potrzebuję większego piekarnika niż ten mój, także będę musiała iść do siostry, ale już niedługo, bo o, muszę gary pozmywać, te muszę wyjąć, te wsadzić. Już niedługo, bo w domu będę miała taki, taki piekarnik jak dwie te półki ogromny. No, a swoje masło orzechowe zrobiłam jakiś tydzień temu i powiem wam, że jest spoko, ale do na przykład fit Nutelli czy do czegoś dodać, ponieważ jest bardzo zbite. Za krótko mieliłam, blender jeden zepsułam w ogóle. E, powiedzieliście mi, że... Co ty mi tu asystujesz, Laila? Powiedzieliście mi, że potrzebuję specjalnych ostrzy w NutriBlenderze, dlatego no już się nie będę brać z tym blenderem za robienie masła orzechowego. Nutella to jest inna bajka, bo tam są daktyle i będzie to się o wiele łatwiej mieliło. E, także kupiłam takie masło orzechowe z Biedronki, ono też jest naprawdę spoko, sto procent orzeszków i ono jest takie leiste, fajne na omlety, a to jest takie zbite, bardziej do jakichś dań. Mamy do zrobienia fit Nutellę, vege bowla, makaron z łososiem do książki i pancake'i serek wiejski. Nie, nie serek wiejski, twarogowe były, bo serek wiejski już są zrobione. Okej, bierzemy się za fit Nutella. Laila, żebraku. Jesteś, Laila, żebraczkiem. Proszę marchewę, proszę stąd pójść.
It's not for me to say.
Najbardziej zbliżony jest do środka Ferrero Rocher. No to smakuje tak podobnie. Jeszcze specjalnie nie blendowałam tego dłużej, żeby orzeszki laskowe były wyczuwalne w środku. Mistrzostwo. Będę liczyła makro tej Nutelli. Jestem ciekawa. Mam tu słoiczek. Ile w jednej w dwudziestu do trzydziestu gramach jest kalorii tutaj. Wszystko będzie opisane w nowej książce. Nowa książka to będzie taki kot. Czy wy też się tak zachwycacie jedzeniem? Ja to po prostu jestem...
It's not for me to say you love.
Chciałam Wam jeszcze pokazać dziewczyny, bo od pewnego czasu um, wzięłam się bardziej za swoją suplementację, jeśli chodzi o włosy, paznokcie. Moje włosy są teraz dosyć krótkie. Ja miałam włosy, ja miałam włosy dotąd. Ścięłam je dotąd, gdzieś do ramion, urosły mi troszkę, jak możecie zauważyć po odroście. No i teraz moje włosy przez to, że były rozjaśniane tyle razy, generalnie jakby były rozjaśniane to spoko, ale ja wracałam do ciemnego, do jasnego, do ciemnego, no i one się zniszczyły przez te ciągłe farbowania. Zaczęłam teraz bardziej dbać o suplementację właśnie pod kątem e, włosów i tak dalej. I o wcierki zaczęłam dużo czytać. Zobaczcie, już mam pierwsze tutaj, nie wiem czy to będzie widać. Widać, mam pierwsze baby hairy i uważam, że to jest zasługa tych dwóch produktów. Um, tej wcierki um, Banfi i tej konopnej z Joanny. Tak uważam. Plus, jeszcze Wam nie pokazywałam mojej suplementacji dzisiejszej, a każdego dnia biorę, już Wam powiem co. Mm, mm, mm. Każdego dnia biorę ten suplement Innovium i on jest, powiem Wam, super, bo te tabletki, one są rozpuszczalne, pudrowe, o smaku ananasowym. Są przepyszne. Także suplementacja i wszystko od środka ma znaczenie ogromne. Tak uważam. Plus picie pokrzywy, skrzypu, mięty, tych wszystkich... Gdzie ta druga się podziała? Tych wszystkich ziół. Supli dołożyłam właśnie biotynę do suplementacji i cynk. Ale mi się cynk skończył, właśnie zamówiłam. Zrobiłam zamówienie z Olimp. I kompleks witamin dla kobiet, to jest taki klasyk z rana plus witamina C. Na hasło Anna Karcz macie zniżkę na wszystkie suplementy. W ogóle dzisiaj wyszłam sobie na maila i napisała do mnie marka, dwie marki. Mm-mm. Bady. Mo- <laughs> Chyba każdy się może domyślić. E, napisały do mnie dwie marki, które już są wszędzie na Instagramie. Wszędzie. Ja nie jestem osobą, która chwyta się współprac, która będzie reklamować wszystko. Nie będę reklamować mm, tego, czym internet jest przesiąknięty, co jest mało autentyczne, byleby po prostu zgarnąć pieniądze na czymś. Totalnie to jest nie mój klimat i jakby nie neguję, że ktoś to reklamuje, ale sama uważam, że... Mm, mamy godzinę czternastą osiemnaście. E, robię kolejne danie do książki. Właśnie tu bro- gotuję brokuła, zaraz będę smażyć łososia. Robię taką sałatkę z łososiem w sosie koperkowym. Jednocześnie to jest danie do książki, ale również mój obiad, posiłek, który zjem po spacerze, czyli pewnie koło szesnastej, siedemnastej.
Tak wygląda sałatka. Teraz ją biorę razem z chlebkiem, daję do lodówki i będzie na obiad.
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking.
To było przepyszne. Kocham swoje jedzenie. Teraz mała przyjemność w ciągu dnia. Trochę aspartamu i chemii. Balans. Balans. No, coli, Pepsi to jeszcze jest coś, czego tak nie potrafię sobie odmówić. Nie wiem, czy to jest uzależnienie, ale powiem Wam, że tak raz dziennie puszka, dwieście pięćdziesiąt mililitrów, szklanka musi siąść. No. Powiem Wam, że mi strasznie pomaga w życiu taki rytm dnia. Jak sobie zakładam, że o dziewiętnastej robię trening, po południu ogarniam jakieś faktury, czy tam przed południem, jak mam cały dzień zaplanowany i nawet tak w głowie, to jakoś tak lepiej mi się funkcjonuje. Teraz strasznie się wdrożyłam w treningi. <clears throat> Powiem Wam... Halo? Nie, ja właśnie wróciłam ze spaceru z nią, ale Laili to spaceru nigdy dość, więc możesz wpaść i wziąć ją na spacer. Czego spróbujesz? A, Nutelli. No dobra, no to wpadaj. No papa. No pa. Właśnie dzwonił do mnie brat, że wpadnie zaraz. No, wracając, um, strasznie się dobrze czuję i czuję takie szczęście, że chodzę na treningi, że e, przebywam wśród ludzi, naprawdę mi tego brakowało. I mam tak, że lubię, jak ktoś podejdzie, zaczepi, jak jakaś dziewczyna się doradzi czegoś i to jest takie fajne. I ustaliłam sobie te treningi pięć razy w tygodniu o dziewiętnastej i tak się wdrożyłam w ten tryb, czyli wstaję, robię swoje, potem robię pracę do książki, potem jest długi spacer z Lailą, obiad, teraz jest kolejna praca, jakieś tam faktury, ogarnianie sklepu, trening, czas dla siebie, ostatni spacer z Lailą i do spania. I jak mam taki rytm w ciągu dnia, to powiem Wam, że czuję taką satysfakcję z każdego dnia i to jest tak piękne. Naprawdę Wam polecam. Ja słuchałam podcastu Zen Jaskiniowca, jakoś tak. I tam właśnie on mówił, że zróbmy sobie listę rzeczy, pięciu rzeczy, na podstawie jakiejś tam książki, na podstawie jakiejś tam osoby, nieważne, ale sedno jest w tym, że zróbcie sobie listę na początku pięciu rzeczy, które będziecie robić każdego dnia. Po prostu weźcie kartkę z samego rana, albo wieczorem, albo rano i napiszcie tylko pięć rzeczy, które macie zrobić danego dnia.
I potem człowiek odczuwa taką satysfakcję, jak zrobi te pięć rzeczy. Ja zaczynałam właśnie od tego, że zapisywałam pięć rzeczy, a potem już po jakichś dwóch, trzech miesiącach rozpisuję sobie rzeczy, które są do pracy, które pomagają mi, pomogą mi się rozwinąć, dzięki którym zarabiam pieniądze i rzeczy sobie rozpisuję takie self-care, typu na przykład e, obejrzeć swój ulubiony serial, e, książkę, którą założyłam sobie, że przeczytam, zrobić sobie maseczkę, zrobić długą kąpiel. Także e, mam takie pięć, pięć, łącznie dziesięć rzeczy. pięć do pracy, czasami trzy, pięć, takie jeśli chodzi o dbanie o siebie. No i, i powiem Wam, że jestem o wiele bardziej szczęśliwsza, lepiej mi się funkcjonuje, jakby wszystko idzie do przodu, także polecam. Polecam Wam pięć rzeczy w ciągu dnia skorzystać. Bierzecie kartkę i zapisujecie tylko pięć rzeczy. Fajnie by było, jakby były na przykład trzy, dwa, trzy na płaszczyźnie takiej zawodowej i dwa, trzy mm, dla siebie. No. To tyle. Biorę się teraz do pracy, bo jeszcze kilka rzeczy do zrobienia i kilka telefonów do wykonania, a zaraz pewnie brat przyjdzie. Jestem ciekawa, co powie na temat mojej Nutelli. <laughs> Jem właśnie jabłko, zrobiłam sobie drugą kawę i siedzę nad montażem, bo zaraz się zbieram na trening. No, to tyle. Już jestem przebrana, także tylko wchodzę, robię trening, dzisiaj nogi i wychodzę. Laila jest nieźle zmęczona. Wróciłam. Patrzcie, jaka Laila jest zaspana. I teraz jest czas, żeby się wziąć za kolację. Jestem strasznie głodna. Zgłodniałam, bardzo zgłodniałam, nie? Biorę się za kolację i pokażę Wam, co będę jeść, a potem spacer z Lailą, montaż i może coś sobie zapuszczę, jakiś serial. A nie, mam dokument. Nie dokument, tylko zaczęłam oglądać serial, świetny serial. No. Na kolację robię sobie resztki z lodówki i resztka sałaty z obiadu, bo mi się nie zmieściła do miski, twarożek grani, papryka. Jeszcze sobie zjem banana na deser. No. Tak się prezentuje.
dwudziesta druga piętnaście. Zobaczcie, jakie niebo piękne. A ja idę wyrzucić śmieci. Laila, chodź. Ostatni siku Laili. Laila, czyś ty oszalała? Co to zna- ma znaczyć? Laila po prostu jak zobaczy wiewiórkę, to ma w nosie, że ja idę z kartonem, że ją trzymam. Po prostu biegnie. Czy to będzie wiewiórka, czy mała mysz, czy pająk, czy owad. Po prostu ja czuję się, jakby była na wolności. Szybki prysznic i kładę się do łóżka. Jestem na maksa zmęczona. Robię sobie teraz peeling z Miksy. Tak co no, trzy, dwa razy w tygodniu. Ja mam strasznie suchą skórę i dużo skórek na nosie. Ale dla mnie to jest dla mojej skóry idealne kombo. Zobaczcie, jaka jestem czerwona. Bardzo ważne jest, żeby mieć do twarzy oddzielny ręcznik albo papierowe ręczniki, żeby nie przynosić zarazków. To jest mega ważne. Szczególnie jak macie jakieś problemy z cerą. Jeszcze serum z witaminą C. Mój ulubiony balsam Samarite. Samarite mogłoby mnie sponsorować. Już to jest moje trzecie opakowanie. On jest na całe ciało, ale ja używam i na, też na twarz. U większości ludzi, z tego co słyszę, medytacja kojarzy się z takim siedzeniem w kwiecie lotosu po turecku i po prostu robieniem om. A tak naprawdę to jest super sposób na trenowanie naszego umysłu, na taki wewnętrzny spokój. I medytować możecie podczas spaceru, podczas wylegiwania się na kanapie, podczas różnych czynności. I ten dokument, dokument, serial, to są odcinki po dwadzieścia minut, właśnie pokazuje, czym naprawdę jest medytacja.
What's that one thing that you're holding on to in your life?
Maybe it's a conversation, an argument you have with another person. Maybe it's a sense of longing for another person or a sense of frustration with something that's happening in your
Dobra, jeszcze bym zapomniała. Panienka idzie spać obok mnie? Robię sobie przerwę od melatoniny, ale aszwagandę na noc spożywam. To by było tyle. Dziękuję za oglądanie. Żegnam się z wami i moja czerwona twarz. Do następnego. Dobrego wieczoru czy miłego dnia. Biorę się za oglądanie i może jeszcze poczytam książkę.